Buongiorno w niedzielę. Żółwik. Czekam na Chylozaura w umówionym miejscu przez niego.
Pierwszy sygnał blaszka. siedemdziesiąt sześć. Stałe. Ale co tu będzie? Obok. Obok, obok. No i co jest? Co jest, gdzie jest? Cały czas siedemdziesiąt sześć. I chyba tutaj coś będzie. Niby tu. No i co? Zgubić? Nie widzę. Nic nie widzę. Tylko słyszę. Jest tutaj coś. Malątko jakieś. Chyba pieniądz. O! Myjki nie wziąłem. Ale szczotka jest. Nie wiem, co za moneciak będzie. Amelinium jakieś. Git, majonez. Mega głębokie osiemdziesiąt siedem. Obczajka. Tu nie ma. Trochę wiatr wieje. Nawet dziewięćdziesiąt teraz pokazuje. Coś gdzieś. Coś gdzieś pokazuje. Jest tutaj w łapie. Wow! Pieniądz. Chyba pieniądz. Lekkie i okrągłe. Chyba amelinium. Nie znam się. Nie znam się całkowicie. To za sekundę będzie Sebek, to mu pokażę, co to jest. To chyba nie jest pieniądz nawet.
Ale ładny sygnał dawał. Jesteśmy na linii z Chylozaurem. Jego wóz transmisyjny, transmisyjny wóz leci moją mańkę już.
Siema. <laughs> Tak, będzie transmisja na żywo.
Także ja czekam. Będzie na żywo. I znalazłem właśnie jakiś niby pieniądz z datą tysiąc dziewięćset, ale za chwilę Sebek oceni, co to jest za krążek, co to w ogóle by, może być. Data jest
Tak, wysokiej klasy specjalista, numizmatyk, Chylozaur szybko sprawdzi i oceni.
gita. No to my czekamy na Chylozaura do rozkminy tej monety. Buongiorno.
Siemanko.
Siemandero.
No to jesteśmy.
Żółwik łokciem.
Tak.
Pyk. Czekałem na ciebie, znalazłem na twoim polu dwie monety. Zaraz ci pokażę.
Mówiłem ci, że to dobre miejsce. Ja sobie tak myślałem, polecam miejscówkę, musi coś paść, żeby nie było, nie?
No i gitara.
Już jakiś słaby teren.
No i super. To zaczynamy. Jak, czy to jest ładne dla, dla ciebie, bo?
sześćdziesiąt siedem.
Czyli do kopania?
To jak u mnie to jest duże ryzyko na kapsel, ale monety też na takim sygnale są.
No. Tak? Tu u mnie jest taki czysty sygnał, zobaczymy.
Takie P R L-ki to właśnie są prze-, przeważnie takie wyższe. Te amelinowe.
Jest wykopany sygnał. Jest wykopany. Chyba. Obczajamy.
Tu.
Jest jeszcze w ziemi. Widzę rancik tu. Nie, ale się po, podjarałem rancikiem, panie.
I co tu masz?
Co ja tu znajdę? Pieniądz.
No.
Patrz. Ale co to za pieniądz?
O kurde, co to?
Ho, ho, ho. Zobacz. Szczoteczkę mam nawet. Skąd ty takie miejsce masz, Sebek?
Wiesz co, ja tutaj byłem dwa razy, nie?
Dwa cosie. Ty, dwa czegoś to jest.
Ale chodzisz i kosisz teraz. <laughs>
Bon. Ty, to co to?
Bon do Biedronki.
Bon do czegoś. Dwa bony. To ja myślę...
Chambres de Commerce. <laughs> To jest jakaś francuska, nie? De France.
Mhm.
Czyli... Bon pour...
Bo tamto...
Co to kurde?
Pierwszy raz widzę takie coś. Tamta moneta, co była wcześniej.
Indus.
Mustafa mówi, że to jest Mikołaj któryś to był tamta moneta.
dwudziesty piąty.
tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć.
Fajny. Naprawdę, no czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
No pierwszy raz. Ja też. Pierwszy raz w życiu. I to mosiąc czy co? Francja. No ale strzał. Na żywo wykopany. Tu koleś trzyma jakiegoś zwierzaka chyba. Indu, coś tam, coś tam.
Industries.
Super. Taki sam sygnał mam Sebek, siedemdziesiąt siedem, ale płyciutko.
Zobaczę u siebie.
siedemdziesiąt trzy, to nie wiem, czy, czy coś fajnego.
Równe sześćdziesiąt osiem, szybki sygnał. To może być też moneta, nie?
Tak? Ja ci wykoszę monety i wtedy co? Się pogniewamy.
Nie ma. Ty no, wypadło mi coś. Guzik.
Guziol, guziol.
O kurde. Ho, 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 ho. Panie, szczoteczki nie mam. A mam. Ja zawsze ją zgubię.
A, to jest ta, co nad rzeką znalazłeś po kilku latach.
Tak, to trzy lata temu zgubiona i przez przypadek na oko znalazłem. Taki guzik jakiś. Nie znam się. Czemu on się świeci?
Ty, a tam coś zostało na nim.
A czemu on się świeci tak?
Bo została część yy, kolorku na niej.
Aha. Taki guzik.
Fajny.
siedemdziesiąt dziewięć sygnał u mnie jest. I co ja mam? Nie wiem co ja mam. Kawałek czegoś chyba. Nie wiem co to. Znaczy miedziucha chyba. Masz pieniądz?
Idziemy oczyścić do Zbycha, bo szczoteczki nie zabrałem.
<laughs> A szczoteczki to jest... A ja mam chyba z tą, z taką jakąś taką łuskę wystrzeloną.
Aha.
A pokazuj co masz.
Ja nie wiem, ale...
O, o panie. Panie.
Takie kurde ciekawie.
Panie, patrz to. Ze pół kilo łowiu. Sygnał chciał łeb rozwalić.
O!
Grubo, co?
O kurde.
<laughs> Nieźle. Będzie ołów dla Adasia. Albo dla Przema. Kawałek dalej. Wow! Fenik Gdański. Chyba tak. Dancing widzę. Ale strzał. Wow. Spoko, spoko. Ale piękna monetka. Drugi raz w życiu znalazłem taką. dwudziesty trzeci rok. Mega, mega, mega. A sygnał jak na folię. Sygnał jak na folię. Kopałem to, bo myślałem, że to jest koks. czterdzieści cztery maksymalnie pod, podskakuje. Idę do Sebka pokazać.
No nie.
No, Mustafa Gold.
Kurde.
Sebek <laughs> przypomniał mi, żeby pozdrowić medalik aluminiowy.
No kosisz, kurde, no.
Znaczy nie ja, to Gareth.
Ach, no to zmienia postać rzeczy.
To Gareth. Zaraz się zamienimy.
Fajny.
Tak, jakiś taki pan Józek tu jest.
Ale duży.
No taki. Tu coś, coś nie kumam czaczy.
Ty, ale wygląda kozacko.
Zobacz.
Wygląda bardzo fajnie. Amelinowy, nie?
Pozdrawiamy Mustafa Gold. Tak, aluminiowy. Ale płytko był i tak mnie zastanowił ten siedemdziesiąt pięć sygnał. Mówię, coś tu ktoś po mosa podrzucił.
No, jest po polsku, bądź moją coś tam.
No i git. Patrzymy, co Sebkowi wyjdzie z dołka. Ja stanę plecami do wiatru. Wyjęte?
Chyba jo.
To to nie jest to, jak kora taka od drewna tu jest, nie?
Mhm.
Jakoś tak cicho, nie?
No właśnie nie, nie wiem jakie I D tam. Oby coś fajnego. Coś małego?
No to się rozleciało w rękach. Ale to jest chyba ołów.
Samorodek ołowiu. Szkoda. Z takiego doła gdzieś o tyle centymetrów. Jest tutaj rancik czterdziesty dziewiąty. Wow! Ziko z czterdziestego dziewiątego. To jest fajny strzał. To jest taka ciężka z tego materiału, nie pamiętam jak się nazywa. Z niklomiedzi albo coś. To jest ładne. Super. Z takiej jamy. pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt. I bateria pada. Tu coś jest. Bateria pada w garecie. O! Scyzoryk. Taki scyzoryk był kiedyś. Ładny. Gites. Pozdrawiam Adasia. Adaś Madness. Ale tego chyba się nie uratuje już. Co jest grane? Patrzcie to. <laughs> Medalik. Ale jazda. Tak jest, to jest medalik. Nadjedzony już. Ale jest. Aluminiowy medalik! Aluminiowy medalik! Taki. Nieźle, nieźle. Mustafa, jesteś debeściak. Już tak se gadamy, bo ja się będę zawijał. I zobacz. A za jaki sygnał w ogóle, jak na folię aluminiową, nie?
Jo, fajnie to mówiło.
<laughs> Ostatni sygnał przed autem. Jest guzik arsenowy.
Może nie ostatni jeszcze.
No może nie. Ładny.
Jeszcze parę metrów do auta masz.
Ty, jeszcze kompletny.
Oj, oj.
Taki strzał.
No i git. <laughs> Niezłe akcje.
Yy, tu jest Chylozaur. Na YouTubie wbijać, subskrybować wszystkich ziomków tutaj z okolicy.
Siemanko. Ależ oczywiście.
I teraz tak, Sebka najlepszy fant to jest tutaj moneta, która dźwięczy bardzo fajnie. I tu jest monetka też. To jest co? dwadzieścia groszy mówisz, tak? To taka płaska, cienka jakaś.
Tak, to było... Jeszcze daty nie zdążyłem odczytać, no ale to może być...
To też będzie cztery dziewięć.
No raczej tak.
To jest fajna, fajna monetka. Jakieś kółeczko z epoki kamienia niełupanego. Plomba.
Nie, to jest kaszubska obrączka.
No. <laughs> Wersja bieda, tak?
<laughs> Tak.
Taka. No i teraz u mnie. U mnie to scyzor.
No tutaj się no, nazbierało.
Dwa razy Mustafa wpadł.
No.
Mustafa Gold, bo Sebek pozdrowił przy tym feningu gdańskim. Mustafę pozdrawialiśmy i zaraz chwilę później był to.
No.
Jak ktoś chce medaliki kopać, to wystarczy do Sebka się odezwać.
Trzeba wywołać hasło magiczne Mustafa Gold i wychodzą wtedy takie dewocjonalia.
Mustafa, tak. Także dwa medale, guzik z takim czymś świecącym.
Nie, no ta moneta jest fajna, nie?
No właśnie,
To tak na samym starcie taki cudak wychodzi, to od razu chce się chodzić.
dokładnie. Krzysiek mówił, wejherowskie wykopki, właśnie przed chwilą byliśmy na linii, to mówi, że to są dwa franki francuskie. Ja mu tylko powiedziałem mniej więcej, jak to wygląda, coś tam.
No tak jest napisane, dwa Franc.
Franc, no to moneta Franca jakiegoś, ktoś zgubił.
No, no. <laughs>
No i tak, u mnie jeszcze jest te trzy kopieje. Mikołaj drugi on mówił, Krzysiek mówi, że to Mikołaj drugi jakiś tam. Ja nie ogarniam, nie znam się, nie zbieram.
No car taki.
Moim strzałem dnia to jest Fenik Gdański. Jestem zajarany tym. No i na odchodne jeszcze Arseniak wpadł. W ogóle nie teges, jakby, a zobacz, jakie ucho krzywe ma.
No.
Ktoś wyrzucił, bo zepsuł, nie? Wiesz, przy lutowaniu i nie chciał pokazać. Także tak, no. Byliśmy w polu. Było miło. Troszkę wiało. Pozdrawiam. Do następnego, hejka.